Ja dopiero od roku trenuję, to nie mam tam żadnych sukcesów.
No ja zdobyłem brązowy medal na Pucharze Polski w tamtym roku. No i dużo turniejów wygranych. Dwukrotny mistrz Małopolski Podkarpacia.
A długo ćwiczysz?
4 lata.
Say, cool.
Yeah, bruh.
I heard some bad talk about you in the neighborhood, man.
What you bruh?
I heard your woman say you a dirty dude. In fact, she and some other chicks were saying that you're wanted, dead or alive. Distinguishing features, you got cold and shifty eyes. He'll lead you on with his words so soft and sweet. He'll rob you of your pride as he sweeps you off of your feet. He'll wine and dine you, but you're the one who'll pay. 'Cause you'll never see him when he makes his getaway. So beware the stranger, beware the stranger. Lurking in your town, tall, dark, and handsome. Beware, 'cause you're heartbreak bound.
Tomek <laughs> nie daruje. Pierwszą walkę bardzo dobrze. Wygrałeś słusznie, bo inaczej byś nie mógł wygrać przed czasem. No ale drugą brakowało ci tyle, żebyś wygrał przed czasem. Tylko taki brak doświadczenia, zdecydowania ci brakło. Jak nie masz co robić, to stajesz, nie wiesz co robić, to stajesz po gardzie. A ty wyciągasz brodę do góry. No tam cię trafił. Ale jak wstałeś, to niezbyt <laughs> mocno cię trafił. A później ty trafiłeś i nie mogłeś go skończyć, nie umiesz skończyć. Wiesz, jak już zawodnik jest trafiony, to już później już nie patrzysz na to, że ci braknie sił. Bo jak będziesz się zastanawiał, ci braknie sił, to go nie skończysz. I przegrałeś 2-1.
Jasne.
Dla mnie tą walkę wygrałeś, bo wsadziłeś mu dziesiątki lewej. No ale wiesz, gospodarz dali 2-1. Generalnie bardzo dobrze boksowałeś.
Jak długo boksujesz?
3 lata.
Dlaczego wybrałeś boks?
Chcę być bokserem.
Idziesz na pro?
Co?
Chcesz być zawodowcem?
Tak.
Ile walk stoczyłeś?
33.
Ile masz lat?
17.
Ile wygrałeś?
Nie wiem, z 20.
Lewy, lewy, prawy. Jak się nazywasz?
Karolina Wójcik.
Ile masz lat?
12 skończone.
Najpierw była taka maskotką klubu, a teraz już sporo umie.
Długo boksujesz?
Prawie rok.
Dlaczego boksujesz?
Bo mi się to podoba.
Skąd wziąłeś pomysł, żeby boksować?
Bracia mnie namówili.
Co jest najbardziej męczące w boksie?
No, normalny ten sparring albo walka zwykła.
A jak myślisz, jakie cechy musi mieć dobry bokser?
Szybki być, <laughs> kondycję mieć dobrą i dobrym być w boksie.
Ile masz lat teraz?
17.
17. Ile walk stoczyłeś?
67.
67 walk w ciągu 17 lat?
Tak.
Chcesz być profesjonalnym bokserem?
Jak Bóg da, to pewnie, że tak.
Wojtek!
No ja wszystkich zachęcam, że jak mają siedzieć po klatkach na ulicy, to lepiej, żeby przyszli tutaj do klubu. Jest opieka trenerów, jest dwóch, tak, dzisiaj jest jeden tylko, ale tak to tutaj trenerzy dbają o tych zawodników. Jak widzę, jeżdżą z nimi na zawody, z własnych pieniędzy nawet dokładają do biletów, do diet, do utrzymania tych zawodników, także bardzo chętnie wszystkich zapraszam.